Hej, cześć, siemano, z tej strony SUNL1GHT. Po komentarzu pana Arkadiusza pod moim ostatnim filmem, no doszłem do wniosku, że przydałoby się jednak skrócić te tulejki, żeby to tam nic się nie wygło z czasem. No i z tego, co on mi napisał, żeby odmierzyć od tych blaszek montujących chłodzenie do płyty i odjąć milimetr, żeby dociągnęło. No to czyli wychodzi, płyta będzie miała z milimetr. No to myślę obciąć tak na wysokość dosłownie, jak wystają te czopeczki od backplate'u, tak? No i tak sobie wymierzyłem, tak sobie utnę i zobaczymy, czy to będzie ładnie pasować, tak? No i dobra, mamy to. Jak widać, pasta była dosyć dobrze dociśnięta, czyli nie było źle. Zaraz sobie tutaj porobię na nowo ładnie wszystko. Podocinałem te kołnierzyki. Są ładnie lekko mniej jak gwint. Powinno dociągnąć. No, powinno być na pewno stabilniej. Znaczy stabilnie było. Tylko żeby to z czasem się nie wygięło, jak już jedną kiedyś miałem płytę, która po prostu zrobiła się bananem przez Fortisa przykręconego na siłę. A propos Fortisa. Tak właśnie przykręcony był. Nie wiem, czy to widzicie, banan jak ciul. No ale to jest fabryczne mocowanie Fortisa. Nic na to nie poradzę. No i siedzi zamocowane. Stabilny kamień. Tak nie mam jak wam to za bardzo pokazać, ale opierają się na tych yy, tulejkach plastikowych. Te łyżwy takie na X. No i powinno teraz się lepiej trzymać. Na pewno nie powinno opadać. Na razie jest prosto. Jak coś, to powiem, jak to z czasem będzie. Także dzięki za oglądanko. Trzymajcie się.